Gramy w taką grę. Tutaj są różne rzeczy. Może i takie. Ale tego zbytnio nie będę. Będzie bardziej na owocach. Bo oczywiście tu też są owoce. Bitka. Jabłko kontra jabłko. Wahaha. I tak mnie nie znajdziesz. To znaczy nie zabijesz. I wcale nie złamałem sobie teraz nogi i ręki. I nie umiem stać. Jestem chyba pijany. Z kim ja muszę grać? Oło. Wahahaha. I tak przeżyję. To nieprawda. No i co? Wcale, może i nie mam nóg, ale przeżyłem. Jednak nie. Stop, faul. Trzeba uleczyć naszych pracowników. Trzeba ich uleczyć. Jeden i drugi. Uleczony, to nie potrzeba. No i zrespiłam dwóch niechcąco we sobie. Dobra. Może i tamtą rundę przegrałem. Ale to nie znaczy, że tą przegram. I sędzia, daj nam jakieś bronie, bo to zajmie 3 lata. Taki mini nóż na początek. Każdy dostanie. No, chociaż tyle. I wcale sobie nie wbiłem tego. I ja też. Wiecie? I zabiję cię. I może i nóż mi się zgubił, ale to nie znaczy, że co? A masz. A masz. Nie bolało przypadkiem? I pff. A masz. Sędzia, lepsze bronie i uleczyć nas.
Co ja z wami mam? Leczę już. Okej, jeden. Ała, to bolało. Ała! Może i nie mam tego, co jabłko ma. Cisza. Następna broń. Teraz będzie tylko tu i teraz. Nieważne. Teraz będzie taka. No nie pistolet, ale pistolet. Cofnij to. Pyk. Wcale nie jestem pijany. Ani trochę. I proszę mi nie mówić, że pijany ja jestem. Może i mam broń na lewo, ale to nie znaczy, że cię mogę zabić. A masz, a masz, a masz, a masz, a masz. I psiu, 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 psiu. Wygrana! Nie! Widzowie, no to tyle. Mam jeszcze jedną rzecz, którą chcę wam pokazać. Pa!